Dzień dobry, zapraszam na lekcję najmłodszych. Pokażę Wam, jak zagrać melodię Wyszły w pole kurki 3. Do tego będziemy potrzebować parę dźwięków. Przyciskać będziemy trzy dźwięki do gryfu. Będzie to dźwięk na drugim progu, na strunie trzeciej od dołu. Dźwięki na strunie drugiej, na progu pierwszym oraz na progu trzecim. Posłuchajcie melodii, a później pokrótce omówię, w jaki sposób ułożyć rękę i jak uderzać w struny. Raz, dwa, trzy, cztery. Zauważcie, że każdy dźwięk, który przyciskałam do gryfu, przyciskałam innym palcem, więc nie gramy jednym paluszkiem tutaj, nie przesuwamy w ten sposób dźwięków. Każdy próg ma swój palec. Pierwszy, pierwszy paluszek, drugi, drugi, a trzeci, trzeci paluszek lub czwarty. Zaczynamy tę melodię grać, układając palec mały lub serdeczny na trzecim progu, na drugiej strunie od dołu. I palec ten cały czas na początku tutaj trzymamy, nie odrywamy go od tego dźwięku. Zagram powoli początek, zwróćcie uwagę, jak długo ten paluszek tutaj nam zostaje. I dopiero teraz przechodzę do dźwięku następnego. W dalszej części ponownie kładę paluszek na trzecim progu, na drugiej strunie od dołu i gram dźwięki po kolei. Powtarzam.
Aby tę melodię dokończyć, gram dokładnie takie same dźwięki jak na początku. Czyli znowu kładziemy palec na trzecim progu, na drugiej strunie od dołu i gramy. Dziękuję bardzo za lekcję.